Od szefa. Lapi pipo. Młodo. Kibice. No, udało się. Kurwa, już. Oglądać mnie tam. Ale bez kitu. Bedzieta mi portki prać. No co, jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy w Krzyżtoporze.
Siemano, siemano, witamy w kolejnym odcinku.
Będziemy zwiedzać zamek w Krzyżtoporze.
Jak wrażenie, Binek?
No duże, duże.
No, fajnie.
Jak z mojego punktu widzenia to jest potęga.
O cholera. Ja pierdyle, naprawdę.
Jakieś remonty są.
Kraty w oknach jak w Piliczowie, nie?
Ja to petkę zrobiłem, kurwa, tak, telewizor pod ceną, ba. Ja piczuję, to jest różnie, zamek i...
PDW.
Czy normalne?
Zresztą ty powiedz, że jesteś trochę niepełnosprawny. No jak mogłem nienormalne mają być?
Jak żeś ty kurwa nienormalny, no to ja kurwa.
To za pół ceny pójdziesz.
A gdzie mamy kasę? Tu gdzieś.
Chryste, panie.
Nie byliście kiedyś?
Ja już nie wiem, chyba to nie byłem nigdy.
No nie.
Co?
Jeszcze dzisiaj?
No to jedno. No i z Makowiczem piwo na spółkę. Kurwa, z czego to było murowane? Kurwa, kurwa, wapna? A to jajka widziały i kurwa, i to na jajko kurwa. To ja tak. A byłem się ocika sam, tojka tam jest. Na kłódkę zamknięto, ale <laughs> kurwa.
Ale czysto ładnie?
Tak, czysto, jakie normalne.
No normalne.
Proszę panią, 3 bilety, proszę.
Tak? Czy normalne?
Normalne, to okej.
66. 135.
70 zł. O, dziękuję.
Paragonik.
Tak.
Dziękuję.
O, wchodzimy se tam. O, wchodzimy tu na środek. Wejście chyba. To bo jako rakieta.
Jaka lufa? Ło.
Strzelałeś takiej?
To na proch. A, strzelałem z kapiszonów. No fajnie, piękny zabytek jakiś, no. Kto to murował? Tu jakieś kurde podziemia, kamień łupany. No.
Bomba. Ło.
Popatrz.
Tu jest fajnie.
Kurczę, popatrz, jak to jest. A gdzie mamy kominek?
Podpalamy?
Lato 30 stopni ognisko polić. Trzeba być pierdolniętym. Nie da rady, nie mamy. Stoły dla gości.
Sala bankietowa chyba jakaś.
No, to były tańce, były hulanki, sowole. A co to, k***a? Maszyny jakie? <laughs> Grill chyba. Co to jest? Waga? Jejku, kochany, ale to jako to robota była. Kurczę, oni to robili. Jak oni to robili, wiesz?
Nie wiem, naprawdę chyba jakieś kosmity czy coś, nie wiem.
Nie robiłeś takich nigdy?
A to nie z tego, to wszystko w kamieniu jest.
Na klej brały czy co, nie wiem.
Tędy, na rampę.
A właśnie, bo widzowie jeszcze się ostatnio pytali, czy się rozwiązała zagadka.
No.
Ostatnio na odcinku Jogo ukradł papierosy.
To przecież podzielimy się, no.
Nie.
O.
Nie rozwiązała się.
Czy czai?
Gdzie zapieprzył? To mnie nie było z nim wtedy.
Po tym rowerze.
A!
No. To jak zwykle w jego...
Ten rower co zginął?
To jest w jego guście.
Ale skubany mam. Jejku, uwaga, bo to może to są jakieś Jeju, kochany.
Jak to ogrzać, k***a.
Jakieś... No to się nie ogrzewał. Ktoś przyjdzie tam posiedzieć na tych ławkach. O kurcze, też jest zajebiście.
No. Dużo posiadłość. No gościu musiał być zarobiony.
Na pewno to zrobić takie coś, to kurczę niebezpieczne. O, jeszcze kręci nie ma to. Wszystko tu z cegły, żeby się nie zagubili. W majówce.
No i teraz co? Na banie?
O.
Skok?
<laughs> Na bandzie. I kamienia w cholerę. Tam światła. Ty uważaj, nie wpadł do dziury.
Uny tu okien nie miały? No ale jak? Przezroczyste? Nie było szyby. Dachami chyba zabite i
O kurczę, tu popatrz rusztowania. Tam więcej na słońce. Ten zamek jest podzielony na cztery wieże, jak cztery pory roku. 360 okien, jak 365 dni. Tak, 12 miesięcy jak 12 lat. Teraz wchodzimy do lochu po schodach drewnianych. To nie do mnie takie. Jeju, kochany, jak to kurwa porobione. Jezus, ile tu lat robili to.
nie wiem, czy to nie katedra zamkowa.
Katedra zamkowa. Król był do tego jakiś. Gdzie mi wejdziemy? <laughs> Z tą kobietą? Nie dajcie mi! A tutaj to będzie wyżej. Muzyka profesjonalna. Tutaj to jakiś rycerz.
To jest oświetlenie.
O Boże, jak patrzę na to rusztowanie, to mi się słabo robi.
Masz lęk wysokości?
O.
Dalej nie przejdziemy, bo jest ogrodzenie.
Czemu one tam na dół?
Gdzieś tam w los człowieku na górę. Ja bym się kurwa zesrał, musiałbym, pobiegłbym pół litra wypił.
Degustacja miodów pitnych.
<laughs> Libero. Ciemność widzę. Powoli.
Idź, nie lękaj się.
Daj sobie spokój. Nie wpadł do jakiej nory, kurwa. Jejku, kochany, kto to robił? Co za ludzie to murowali? Z kamienia upanego. Ten kamień to będzie całe życie, to 500 lat. Ślisko, to ja nie wchodzę jak ślisko. W Krakowie na Wawelu. Idź pomału, trzymuj się ramy. A nie wpaść. A piernicze. Na dół i w prawo. Powoli trzymuj się muru. Pieram. List.
Na ta trasa.
Albo w górze, albo nie. Bo wpadniemy do jakiejś dziury, to będzie. O ja pierdolę. Nie na mój lata.
Zwiedzamy w piwnicy. O.
Książę Poniatowski tu mieszkał. Uważać, nogi nie skręcić, bo tu jest kurwa trochę lipa. Co?
Jakoś wiedźma.
Kto tu jest? Jakoś królowo Jadwiga chyba. Co to za pieron? Nie ruszaj, bo ona się obudzi.
Ale ładna.
Przystojno? Chciałbyś się z nią przespać?
A czemu nie?
Pula?
A.
Pula?
<laughs> Pula. Kurwa, co wy robicie? Chcę to, żebym se nogę skręcił, upaść, zęby wybić. Kurwa, Średniowiecze, to było 800 lat temu robione. Ale widzę, że i baba czarownicą, kurwa, z Alcatrazu.
No tę wylewkę to by mogły zrobić.
Tak by się to kurwa zawaliło, to by nas przycisnęło. Kurwa, gdzie my wleźli? W lewo, pod górę?
Ło.
O cholera. Jaki dach zrobiony, kopertowy.
Jak one to zrobiły, to ja nie wiem.
Ja nie mam głowy. To jakieś ludzie.
Musiał być jakiś dobry architekt.
No. A, jesteśmy już na górze. Znów wjeżdża. Nie. No i koniec.
No potęga.
Ja pierdolę. Jak tutaj to weź robić? Jezus kochany.
Nie, to nie kosmos tu, to jest. W kosmosie nie byłem, ale będę.
Tu pod 10.
No.
No tam.
A, po te natynki jakieś, takie białe. To chyba było robione nie skielnie, tylko na tryskowe pompy. Oj tak.
No idziemy, wujek, na degustację miodu chyba, nie?
Idziemy na degustację miodu.
Ty, a na co masz oko czerwone? Kto cię zbił?
A nie wiem, nikt mnie nie zbił. Samo się zrobię. Dzień dobry.
To jest wiśniak.
Mhm.
Wiśnia i z dodatkiem pestki dla delikatnej grudki.
Zdrówko. To jest bimber, k***a.
To jest miód pitny.
Shit, man.
Dobre.
Starszy polski napitek. Róża, kwiat,
Zdrówko.
muszę sobie przypomnieć.
O.
Chmiel, kwiat róży, korzeń fiołka.
Bardzo dobre.
Jagodziak, miód słonecznikowy, jagoda kamczacka.
O, już mnie kurwa kupię.
A kupię.
Żartuję. Słodkie.
Wiosenny głogowiak, głóg, pomarańcza, przyprawy korzenne.
Słodkie jak cholera.
Opowiem panu, że wszystkie dobre.
Ale może być.
Który najlepszy? A ile taka kosztuje buteleczka?
120 zł.
Luks.
Nie, dziękuję, nie, nie.
Nie będzie jechał, to nie. Kupujemy, co tam mamy.
Kupujemy pana trójniaka.
Miód pitny 120.
Ile to?
Miód pitny jagodowy.
Trójniak.
Jagodziak.
Pan trójniak.
Pan trójniak.
Ile to procenta?
Jedna część miodu, dwie części składowe dodatku.
Dobrze, to dziękujemy bardzo.
Dobra.
Dzięki.
To działo to z której wojny?
Secesyjnej.
Ale miałby skurcz, miałby z czego strzela. Nie zgub ty butelki. No, już jesteśmy na stronie. No to co, kończymy naszą podróż.
Z zamków w Krzyżtoporze.
No cóż. No dobra, wracamy już do kasy.
Dziękujemy za podróż.
Do widzenia. Zapraszamy ponownie.
No, dziękujemy.
Dobrze, do widzenia.
Dziękujemy. Do widzenia pani. Lody jak dawniej.
Jak się podobało?
Mi się podobało zajebiście.
Bardzo fajnie. Podobało mi się.
Niestety przez remont nie udało nam się zwiedzić górnych kondygnacji.
Ale następnym razem na pewno zjedziemy górę. Będziemy na samej górze, no zobaczymy, jak będę nie miał lęku przestrzeni, to wyjdę. A teraz jedziemy odkluczać paczkę z Niemiec, Schweinzengachen. Idziemy po paczkę.
Mamy i rower.
O cholera.
Nie pamiętasz, jak jeździłeś?
Trochę pamiętam. O cholera.
Nie porysuj.
Nie. Kurwa, ten tylko.
Teraz lepiej ci idzie ta jazda.
No, tyle razy.
O, grzechocze.
Coś tam się tucze. O kurwa. Nie patrz się, kurwa, bierz ten wózek. O kurczę.
No, ziomale, odkluczamy paczuszkę.
No to nie ma
Serwus Zbóje Świętokrzyskie. Jesteśmy fanami waszych filmów od dawna. Dlatego postanowiliśmy przesłać rakietę z Bawarii chyba.
Bawaria, no też Niemiec to Bawaria, nie?
Małe co nieco i nasze ulubione piwka do degustacji. Smacznego i na zdrowie.
I no.
Życzę szwagry Patryk i Rajmunda oraz Magdę i Natalii Nati.
No.
Pozdrówcie nas. PS Das Lukas.
Dasz Lukas.
No dziękujemy szwagrom, Patrykowi, Rajmundowi, Magdzie, Nati.
No to kurwa.
Uhuhu.
Jakieś kufle.
Nie wiem, połamane napisane. Ładny gorcek zajebisty.
O, przestań.
No, półlitrówka.
Drugi dla Binka.
Dobra, dziękuję. Lischę Brozweni.
Brał. Piękna sprawa.
Grube. Kufelki grube.
Leberkausen Mein. Nie wiem, jakieś danie.
Chyba w mikrofalówce.
My nie mamy jeszcze w domku mikrofali, to...
Jeszcze nie mamy to. To nie będzie.
No to trzeba ją jakoś przetransportować.
Nie. O cholera.
Binek. Coś tam jest w tych kapeluszach.
Tu mamy jakiś otwieracz.
Garbaczowa czy jakiegoś.
A no to garbaczówka.
Piękna.
Niemiecku. Wódka Hantre.
Haribo smak radości.
36 V.
U mnie 4 dychy. Bonek Kramp 44 V.
Haribo. Jakieś to są cukierki. Dwa są.
Tak, to ma ten.
O kurwa no. Dobra. Słodycze to już.
Aha.
Haribo.
Wietnam.
Od Wietnamu, z Kambodży.
No, z Laosu.
To jest Palestyna i Kuwejt.
Wujek kolora.
No to kolora, no to kolora. To, o kurde.
O, jakieś paróweczki.
Parówki jakieś za ładne.
Będziemy mieli na zagryzkę. A,
No.
nie byle co.
To nie byle co.
Oho, ho. No to zdrówko.
Dziękóweczka za rakietę.
Dzięki.
Lub.
No.
Hantrę.
Bardzo dobre.
Słodkawe.
No.
O, jakaś musztarda. Nie wiem, co to do paróweczek się przyda. Ale myślę, że
Sarmen Falten.
no.
Bardzo dobra, daj mi więcej. No.
Słodka.
Dobra, ja spróbuję tej musztardki.
Ja, ciekawe jaki smak.
Szarmachtem czy coś.
Przerwa.
Słodkawa. Bardzo dobra.
3,5 konia.
Co?
Kutasem.
No. Ej, ja pesę to ty wsadź. Baba zajebista.
No, trzeba ochrzcić kufel.
Zobaczymy, co to mamy.
Zajebiste.
Nie, dobre piwo, nie powiem. Bierzemy banieczkę.
Wujek, po ścianie trzeba lać.
To ja chcę. Weź tam to dali, na połóż. Milkers Hell. Niemieckie piwo, bardzo dobre chyba. Nie wiem, z czego ja piłem. No, po trochu.
Może wygrane.
No, na pewno. Helmut ci dobry. Przepraszam. Bania u cygana, za rano.
Na zdrowie tych, którzy nie mogą.
No, dajemy.
Łagodne.
Ja powiem, może być. Nie jest mocny, ale w miarę luks. Czekaj, tu mamy. 4 Miluchen, Weischen Machen.
I to wygląda na białą kiełbasę.
Na białą kiełbasę? To jakiś, to ryba, czy to kurwa? Widać, nie wiem, nie mogłoby. Coś, no zobacz, no tutaj.
Musimy ugotować.
A to jest na gorąco na pewno.
Kiełbaskę na gorąco.
Idziemy. No. Ten pierwszy.
Nie.
Raz, dwa, trzy. Czwarty.
Nie. O tym. Musisz powolutku. Nie, musisz najpierw delikatnie gaz odkręcać, nie tak szybko.
A, dobra.
Nacisnąć do środka kurek. O, i teraz.
A co się nie pali?
Nie wiem, czy do wiosny się doczekam.
Siedź na piździe.
I trzymaj. O, i teraz naciśnij.
I trzy wciśnięte. Porażka.
Siedź tam, bo ci mówię ci, bo mnie k***a, ty lubisz ty debil. Kurwa, nie polecieli w powietrze.
A spróbuj ten na górze. Nie ten.
A, ten.
No.
Dobra, to mam. Na ta kuchenkę mówię, takie nie ma.
No, to na przykład.
Papier?
O.
Jest, już jest. Stawiamy wodę.
Aha.
Wszystko.
No, otwieraj.
Z całą wodą. Do aromatu.
Z tą wodą?
No.
Nie.
No ja. Dawaj wszystko.
Ty to wypić.
O cholera. Powiązane, no i dobrze. I teraz gotujemy 10 minut te paróweczki. Czekujemy. Dobra.
Co, sypać po klinie?
Nie wiem.
Gumiok. Tumbrłę. Nie wiem po jakiemu to, ale...
Po szwedzku. Ale mamy kapelusze, kurwa. Na słońce takie pasuje. No kurwa, zobacz, co tu przyjawy z gór. Strzelimy po małym.
No, trochę gazu, ale po smaku chmielu nie ma.
Tam nie mają tak, za bardzo takich.
Mięser. Hel. Kiemser. Dawaj kutasa.
Ja się już płakę, to kurwa, duża pała. Ciekawe, jak to robię schybić taką wzięła w rękę. O, kurwa, kapelusz. Tak, na Hawajach takich chodzą. No, próbujemy tego. Zobaczymy, co to za smak.
O, to bardziej gazowane.
No, może być. Ja bym
Ja ósemkę.
dał 9. To dla mnie to smakuje. Gulasz. Super. Tak, gulasz jakiś, bo to widać jakiś tam. To będziemy gotować, bo to będzie, gotujemy parówki. No nie.
Ja nie widzę już na oczy, żem prawie kurwa, praktycznie oślep.
Więcej pol.
Linsen. Einpal. Nie wiem, co to może być, ale widzę, że to może być do ryżu dane.
Pierowie.
Też nie będziemy tego otwierać, bo gotujemy kiełbachę. No też gumiok.
Tamten jest inny kolor, to zielone.
Tam jest brązowe.
Turbau Premo. Piwo.
O, to ciemne.
Zdrówko.
No, zrobię, zrobię.
Dobre jest.
O.
No, ja daję 8. Dobre jest.
Ja też. Nie to, że jestem tam wybredny albo coś. Szulze.
Kiełbaska już się gotuje dla nas.
Szulze.
Czekamy 10 minut i już mamy gotową.
Jakaś konserwka.
No bez ta taka mięsna.
No ale tak poczynamy wszystko i co? Czekamy na giętą i zaraz będziemy szamać.
Czekamy na kiełbaskę. Weltenbruggen, Klauster. A ile jest Volta? To nieważne.
Kobitką otwieraj.
O, jest ładne kakałko.
Ale ma dziurę, co? Czekaj, niech nam potowarzyszy.
<laughs> Niech będzie tu postać, baby już dawno nie widzą.
Dobra.
Cholera, chłodne. To bajoka. Będziemy chodzić w tych kapeluszach jak Zibi. Tamten to górą.
To ciemne.
Krówko.
O, to das. Daje 12.
Dziwny ten smak. Ja daję dychę. Za to słabo. Bayerischen Brauspitzen Split.
Ale ciężki ten kufel. Kurwa mać.
Ciężki.
A, nie umiem takiego języka przetłumaczyć.
Brat Kio.
No, jakoś puszka, ale czego?
To mi się wydaje, że jest chyba fasolka.
Albo fasolka po bretońsku.
No nie, no to...
Czekamy na kiełbaskę. Zaraz będziemy brali w talerzyk i będziemy smakować. No.
Gerbiel Hell.
No to biel to
Może być nieźle.
może być kopnięcie. No. Kobyłą?
Dawaj, kobitka, jest tu.
Tam jest. I po trochu.
Powąchaj.
Śmierdzi jak.
A, jasne.
Ja. Lolunia na baczność. To ja ósemkę.
Jak woda gazowana.
No, nie mają dobrych piw, a to nie. Ale już.
No z rana jakbym się przytulił do niego, to daje dychę.
To z rana, jak śmietana.
O, znowu kukurydza.
Kukurydzy.
Asia, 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 Asia. No nie otwieramy, bo mamy musztardę do kiełbasy i nam wystarczy na razie. Cóż, no poczynamy, a potem trzeba będzie wyrzucić.
Turbara. Ten bier.
Dobra.
Po trochu i do bańki. Próbujemy tego piwa. Idziemy wziąć kiełbaskę na talerz.
Jakieś korzenne czy coś.
Jaki by nie był, ale
Daje 7%.
nie mam smaku takiego. Daję 6. Bierę talerzyk, widelec. No. O, luks. Patrz, jak się rozwaliło. Tak, zrobiło się miejsce na musztardę. Mamy... Proszę czy to?
No.
O kurcze. Ale jaja. Mamy 4 parówki. No, może by już zawsze trochę się rozgotowała.
Ulala.
10 minut miało być. Żeby na musztardę stać.
Dobra, skóra miękko widać. Pójdzie ze skórą.
Za skórą to kibel niedaleko. Ale to po sobie chleb. U mnie 3 chleby jest w chałupie, wymotają. No, o, położyć se. No, każdy po troszku. I
U nas chyba lepsza.
nie to pęka, ale żylok. Ale się wygoiłem, już chodzę, już nie kuleję.
Musztardy nie bierzesz?
U nas lepsze.
Co to za smak, cholera.
Chcecie ogóreczka do tego?
Albo może i spróbuję.
No, ja to lubię wszystko. Te malutkie ogóreczki takie są, co oni mają.
Wikusny razem.
Machę.
Kołny hełm.
Kurwa.
Wyjmie. To malutkie są ptoki. Ole, kurwa.
Ja też mogę?
No ja.
No jasne, kurwa to.
Ogóreczki, dobra.
No, ogóreczki są bardzo smaczne. Malutkie.
Ostatnie piwo.
Arkoblaj. Most. Most, most.
Mons Downa.
Dana to ty most, ty baranie. Dobra, weź, tak pójdziesz sobie do domu.
Dobra. Dobre. Pieprzne te ogórki. Zajebiste.
Już. Kutasa otworzymy. Jak ten chujem otwierasz? Weź to otwórz, bo cię kurwa no. Takim chujem otwierasz. Masz tam, otwierasz to, a siedzisz tylko i papież. Dawaj, że do bańki, kurwa, będą. No, może być. Tak.
O, trochę się uzbierało.
Ojej.
Idealna konsystencja. Jakieś takie zapachowe. Dobre. Daję dychę.
Wziął się. Bo ja lubię takie piwo. Ale zobaczymy, co tam mamy jakoś.
A, ziołówka.
Jungenberg 56. Takie kolorowe. Piwko.
Becherowka.
Ale słodkie. Oj, bardzo, bardzo słodkie, wiesz.
Ja to przerabiałem.
Dziękujemy szwagrom,
Patrykowi, Rajmundowi, Magdzie i Nati.
Magdzie i Nati za paczkę, no, rakietę z Bawarii, z Niemiec. Pozdrawiamy was, das. <laughs>
To ja sobie pójdę zapolić.
Ja pójdę się wysiką.
O kurwa.
Malutko pójdę do łazienki sobie. Kibel niedaleko. Czy ta woda nie leci? Nie, puściłem wodę, bo się nie chciałem. Ja tylko musiałem się złamać.
Siknę.
Ogłoszenie parafialne. Ciach. No tak, pozdrawiamy Dawida, Jacka i Dawida z Zabrza. Byliście u mnie osobiście. Chciałem pozdrowić, ale zgubiłem kartkę i nie mogłem jakoś tak. Przywiózł bajer.
Dla Norbiego.
O, Norbi.
Maćka, Mariana i całej wysyłki z
Do szkoły.
Cesly. Cesly.
A to jest...
No coś takiego. Celsy.
No i dobrze.
Z Ostrowca. A, to już wiem, o kogo chodzi. No, lecimy dalej. Pozdrawiamy dla Błażeja z Bostowa. Dla Błażeja i Weroniki. Pozdrowienia dla Damiana z klasy gimnazjum. Z Bostowa też. Dla Ewy i Damiana.
Też z Bostowa. Pozdrowienia dla ekipy, która uratowała nam życie. Pozdrawiamy Alicję i Misi. Sumek, Tytiana, Kanios, Walduś. I jeszcze pozdrawiamy gości z tych, co nas namierzyli tam spod Kielc, nie wiem, czy to Sędziszów, czy jakieś tam. Od niebieskiego Suzuki i od Czoperka.
Orła. Do naszego odcinku, chłopaki.
Dziękuję za rakietę.
Dziękujemy za wszystko. Jest w porządku.
Trzymajcie się do następnego odcinka.
Zachęcam Was do oglądania dobrych moich odcinków. Bedziecie mi portki prać, bo żem się upierdolił. Inne filmy się, nasze produkty pojawią się albo tu, albo tam i będzie fajnie. Dobrze mówię, tak? <laughs> Zostawcie lajka i no, zweite, bitte. <laughs> No, ja de la Veras, Zachętą, Santo Signore Polaków.